Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku z serii Hity Polskiego Internetu. Dzisiaj pogawędzimy sobie o Tobi Kingu i pewnym wydarzeniu z autem marki Lamborghini w roli głównej. Zapraszam.
Siemandero, jak zawsze niezmienny Tobi King. Ciebie nie stać, frajerze, nawet na takie Lamborghini podróbę. Taką repliczkę. Rozumiesz to? Frajerze łysy?
Tobi King, choć miał w zwyczaju wywijać dzikie densy na teledyskach, pewnego wiekopomnego razu postanowił pokazać się z nieco innej strony. W roku dwa tysiące szesnastym wystawił swoje auto na sprzedaż, które pewien dżentelmen po prostu wyśmiał.
Te info kieruję do takiego jakiegoś patologicznego frajera, który próbuje udawać Jeremiego Anglii z Wielkiej Brytanii, wielkiego człowieka, który operuje Top Gear, coś takiego, stroną o samochodach, a ten frajer próbuje się podszywać pod niego i katuje moje auto. Ciebie nie stać, frajerze, nawet na takie Lamborghini podróbę. Taką repliczkę, rozumiesz?
Bohater nagrania postanowił zrobić sobie autorską repliczkę auta marki Lamborghini. Albo tak, bo każdy ma pełne prawo spełniać swe marzenia i absolutnie nie krytykuję w tej kwestii, nawet jeżeli wygląda to jak pojazd z Flintstonów. No ale wkurw ziomka w odpowiedzi na wypowiedź jakiegoś łysola po prostu niszczy system.
A robisz się kozak jakiś taki. Ja ci mówiłem w wiadomościach, że masz się nie wypowiadać na moje rzeczy i nie wypowiadać się na mój temat. A ty się wypowiadasz i się prujesz jak stare kalesony mojej babci, rozumiesz to?
Jakby wiecie, jesteśmy w internetach, jesteśmy znani, każdemu ma prawo nie podobać się czyjaś piosenka, czyjeś nagranie, czy czyjaś repliczka auta marki Lamborghini. Musimy przyjmować krytykę na klatę, nawet jeżeli zawiera ona często pstryczki w nos. To działa również w drugą stronę. Tobiemu nie musi się podobać czyjeś auto, czy chociażby mój sepleniący głos i ciulowy filmik z serii hity polskiego internetu. I dopóki wszystko odbywa się w miarę normalnej dyskusji, gdzie nigdy drugiemu nie ubliża, to trzeba kontrargumentować wypowiedzi i przyjmować krytykę na klatę. Na tym zbudowaliśmy dzisiejszą cywilizację, moi drodzy. Mi mnóstwo ludzi na Facebooku pod filmami też pisze wiele niepochlebnych komentarzy. Jakbym miał na każdego tak odpowiadać złością i filmikiem, to bym czerwonej furii dostał. Poza tym absolutnie nie reaguję emocjonalnie, jak ktoś mówi, że nie podobają mu się moje filmy i są ciulowe. Powiem więcej, zdaję sobie sprawę, że to co robię jest nieco pogmatwane i zawiera nieco charakterystyczny humor. Tobi King również powinien mieć to na uwadze, robiąc coś innowacyjnego, coś czego nikt nie odważyłby się zrobić.
Normalnie ludzie doceniają, że ktoś sobie robi jakiś plan, czy jakąś furkę, coś tak montuje, a ty nie jesteś w stanie sobie zarobić na Mercedesa. Mój najsłabszy Mercedes droższy niż twoja cała morda, frajerska pało. A robisz się kozak jakiś taki pajacerski. Ja ci mówiłem w wiadomościach, że masz się i nie wypowiadać się na mój temat, a ty się powiadasz i się prujesz jak stare kalesony mojej babci, rozumiesz to?
Autor na nagraniu oznajmił, że jego auto to jest zajebiste, prezentując jednocześnie piękne fotele i znaczek za siedemset ziko. Jego reakcja jest jak fuzja wkurwienia Hulka z lekką szczyptą testowirona.
Frajerze łysy, taki jeden znaczek, który tutaj jest na kierownicy, kosztuje siedemset złotych. Widzisz? Żeby takie fotele zrobić, to musisz wiesz ile zapłacić, czy nie wiesz? Nie wiesz, bo ty nie stać się na zwykłego malucha.
Po tym nagraniu oczy internautów z Polski były zwrócone na dżentelmena, chociaż w tym przypadku na podróbę auta marki Lamborghini. Dobra, no, repliczkę. I pewnie jakby zrobił taką odpowiedź dla Brechtu, samoświadomie, to ludzie zauważyliby, że ma dystans i obyłoby się bez hejtu. Żeby jeszcze z tej repliczki auta marki Lamborghini usunąć słowo Lamborghini, to podwójny plus. Bo przykro mi, ale koło Lambo to nie leżało. Poza tym nie znam się na motoryzacji, no ale bez przesady. Jakieś tam autko jest. A ty co? Dalej jeździsz rozjebaną betą z ciulwie którego roku? Kasztanie? Poza tym całkiem fajnie się te drzwi otwierają. Ja to na miejscu Tobi Kinga zostawiłbym sobie to autko. To jest prawie tak samo legendarny artefakt mocy jak niebieska kurtka pana Marcina Najmana. Powinni jakieś muzeum zrobić takich artefaktów.
Stanowski! Stanowski! Zabijam się.
Panie Tobi King, jeżeli pan pozbył się tego auta, wielki błąd. Ale jest jeszcze nadzieja. Proszę zrobić drugie takie i zaprezentować światu. Mówię poważnie. Tylko tym razem z uśmiechem na twarzy, z ewentualnym grzecznym środkowym palcem dla Łysola.
Mój ty najpiękniejszy, czy cię spotkam, czy też... Kocham go już, nie? Już jest mój, jedzie ze mną do domu, kocham go. Dobro mój Sandro, daj haftro mój rodzaj. La da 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 la da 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 da. Kanana nic nie lamborgini! Hajutro mój człowo, ale potworo. Teraz mogę spokojnie jechać sobie do domu. Ojej, normalnie zwariuję z nim dzisiaj, nie?
Uważam też, że nie jeden gangster raper powinien nagrać teledysk obok niego. Jakiś fifty Pesos czy inny Malik Montana. Tobi miał wcześniej jakiś tam swój fame, bo nagrywał piosenki. Takie całkiem rytmiczne do potańcówki po paru głębszych. Absolutnie nie hejtuję, trochę zalatuję wiochą, to fakt, no ale ten rodzaj muzyki ma to do siebie, że ma zalatywać wiochą.
My cyganie, co pędzimy z wiatrem. My cyganie znamy cały świat.
Jego najpopularniejszym tworem jest Loli Mou z dwa tysiące dwunastego roku, który jest wizytówką naszego bohatera. Piosenka do dziś wygenerowała siedemnaście milionów odsłon i absolutnie nie wiem co, gdzie i jak, ale to po prostu trzeba przesłuchać. Poza tym stylowa odjebana fest, uczcie się stylu, bo Tobi King żyć wiecznie nie będzie. W jeszcze innym uniwersum nagrał teledysk do utworu Samochody, w którym wozi się autami i robi wiochę na mieście.
Samochody to mój świat, Porsche, Bentley, B M W, B M W, B M W.
Szkoda, że nie ma tu repliczki auta marki Lamborghini, no ale tak to utwór całkiem spoko. Powiem wam w tajemnicy, że parę razy słuchałem nutki, robiąc kupę na gorąco.
Po prostu, bo dobra wiocha nie jest zła, poza tym disco polo równa się wiocha, więc morda tam hejterzy.
Zamknij mordę!
Ostatnią z piosenek, które kojarzę, jest Familia, do którego również nakręcił klip. Wszystko w podobnym stylu, wszyscy odjebani fest, prawie jak na zlot fanów Marsjanków w proszku.
Śpiewać ładnie bracia nauczyli mnie.
Teraz wyobraźcie tylko sobie, jaki swag by był, jakbyście wynajęli artystę sobie na wesele i podjechałby do was legendarnym autem marki Lamborghini. W tle przegrywałoby Loli Mou, a ten jeszcze by ci powiedział, że ciebie to nawet na taką Lambo podróbę nie stać, frajerze.
Ciebie nie stać, frajerze, nawet na takie Lamborghini podróbę. Taką repliczkę, rozumiesz to?
Frajerze łysy.
O wiele lepsze niż wycie jakiegoś Martyniuka czy innego cudoka na patyku. Artysta ma wiele imprez na swoim koncie i trzeba przyznać, na scenie czuje się jak ryba w wodzie. Wywija dupą jak szalony i energia tryska z niego prawie jak epickość z repliczki auta marki Lamborghini.
Siadam dziś w samolot, wyruszam w świat za parę lat.
Wywijał też pośladami na jakimś koncercie dla T V P i wywijał pewnie też w wielu innych miejscach na tym Wespadole.
Śpiewać ładnie bracia nauczyli mnie. Aj, do lat to ty, za to bardzo mocno im dziękować chcę.
Nie powywija dla ciebie, drogi radiosłuchaczu, bo ciebie nawet nie stać na taki znaczek.
Frajerze łysy.
Ale utwór Loli Mou masz za darmo na tubach, więc tyle dobrego. Baw się dobrze. A kojarzycie legendarnego rapera Kule? Tego takiego bez brwi, który niszczy plus minus połowę polskiej rap sceny.
Ta. Piękna Krynica, moja ulica, ta.
No to o tej personie również nakręciłem materiał, również zajefajny, również zabawny. Tutaj macie adnotację, zapraszam serdecznie.